Tak, ja bym chciał to. Eee, może być jest to. Może być też yy, strzelby, L K M. A, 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 a. To. I specjalne może nic. Dobra. W takim razie ja chciałbym to. Tu. Tak. <laughs> I patrzcie teraz. Trzy, dwie, jedna. Ho, ho! I to już. Juhu! O!
Drop it.
Hej, moi mili, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Just Cause trzy razem z Rickiem Rodriguezem. No tak postanowiliśmy sobie skoczyć z helikoptera, no czemu nie, jak tak? Zawsze miło sobie skoczyć, jak po prostu no nie skoczyć, tak? Przy okazji żeśmy jakąś misję wykonali. Misja była w sumie taka, że miałem po prostu e, nauczyć się szybkiej podróży i tyle.
Rico, meet my contact Lutz, Vigilator North. He can help you find Bavarium scanner.
<laughs> Bawaru? A nie browaru? Browara to bym sobie, wiesz, no chętnie bym śmignął. E, dobra, kobitko, pokaż mi, co ty tu masz, bo widzę, że tu jest coś ciekawego. Tu jest coś ciekawego, mi się to bardzo podobało, to tak się znaczy. To są jakieś pierdoły, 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 pierdoły. A szał w śmigu, tu jakieś zadanka, przelot nad Menną, to mnie tak się interesuje. A rajd na zboczu, uuu, uuu. Mm, ale to potrzeba jakieś auto szybkie, to nie za bardzo. Ale kurczę, czy, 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 czy tam coś jest za tym jeszcze, ale to nie mam. Dobra, to idziemy tu, to lecimy tu do tego pioruństwa bez biednego pierniczenia. E, weźmiemy sobie helikopterka i, i po prostu sobie przelecimy tam, no. Widziałeś, a perfekcjone, perfekcjone, ja wylądować, widziałeś, mój drogi widzu, jak ja potrafić? A damy potrafić latać, ja ci pokażę teraz, jak ja potrafić, wszystko.
Hey, Akila, ready to swoop down and free some of your comrades? A nearby truck is transporting prisoners out of the area.
Ja, o, o. Ja chętnie, no muszę kurwa no wylądować. Wiecie co, jak ja mam tak lądować? Aha, tak, dobra, się kieruje, okej. Wiecie co, ja zrobię po prostu tak, po swojemu.
Mhm.
Wheeler strikes again, huh?
Aha. Aha, czyli tak, no, aha. Dobra.
Following coordinates immediately.
Aha. A mogę się jakoś...
We are providing additional manpower.
Mhm, czyli jest tu na tym gościu. Dobra, spoko. Ja mi tak. Eee, ja się będę z nim pieprzył. Raus mi stąd, śmiecie! Paszą! Suka bliet! Stąd mi tiu. Jeszcze ktoś chce tu se ze mną rozmawiacie? Ja wam pokażę, gdzie jest wasze śmierci. No.
Come in. This is dispatch.
No.
What is your status?
Widziałeś?
Respond!
Zrobione? Proszę bardzo. Widzisz, syneczku, widzisz? Fajnie, ciesz się. Dobrze, Adam Ksiuszo. <laughs> Jak to mówią, najciemniej z latarnią, nie? Taki żarcik. <laughs> Na pewno dla tych ludzi tak. Słuchajcie, weźmiemy sobie jakieś autko fajne i myślę, że sobie przejdziemy autem, co? Bo, bo kurde, ja mam...
This looks deadly.
Kurwa, nie chcę tego. Chcę do auta wsiąść. Chcę przejechać jakimś fajniejszym autkiem. Dobra, to ja sobie przejadę, a jak, jak... Spuść uwięź. No to spuść to, kurde. Jak dojadę, to do was wrócę, bo nie będę was tu zatrzymywał, moi drodzy. Mhm. Okej, tak to było właśnie. E, jazda według Adamka, no kto oglądał mnie G T A, to wie, jak prowadzę. Ale to tak no. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zrobimy to po, po swojemu, jakby takie pierniczenie się. To mi to tak średnio interesuje.
Perfect parking space.
Eh, jak dokładnie Rico powiedział, perfekcyjnie ją tutaj na gumę parkować. Już się tak mniej więcej nauczyłem tym X-Suite'em latać i, i ten tekst. Ale wiecie, co muszę powiedzieć? Bardzo mi się podobały te takie różne pieruństwa, które... Jerona, nie tak! Patrzcie, tu jest U-bot. To jest U-bot. Hmm? Tegoś nie wiedział. Bardzo mi się podobają te różne takie rekordy, które mogły być, różne jakieś takie zadanka. E, nie wiem, że kto najdłużej lata, czy takie pierdoły, które się w prawym górnym rogu zawsze wyświetlają. To jest takie dosyć, powiem wam, no... No zawsze na to zwraca uwagę, nie?
You Luch. That depends.
Lucz, tak.
Who's asking? Dimas.
Jo!
Oh, and I am Luch. A defibrillator north is across the bay.
Tak, przyjacielu?
Hmm. You're looking for Dimas' scanner, right? Si. <laughs> Too bad.
A tak, bo wcześniej byłem u Dimy i ona mi tam kazała coś znaleźć, jakieś pieruństwo tam, jakiś wykrywacz, także od razu za to wziąłem. Bez zbędnego pierniczenia
Gotta be honest, right?
o tej misyjki. O, łódź zawsze miło mieć. Lubię łodzią jeździć. <laughs> Pływać. <laughs> No właśnie, taki żarcik. Dobra, jak już mamy tu ją przy sobie. O nie, no nie, brawo! Kurde. Patrz, i, ale to, to mnie irytuje na maksa, nie? Że on umie tak latać, ale se synek nie umie... Synek se nie umie, kurczę, wyspiąć. Dobra. Wilk Nord, gdzie to jest? Zobaczmy sobie, bo ja wolę jednak wszystko mieć na oko. Okej, this is here. Do jakiegoś pieruństwa, dobra. E, to jest jakaś elektrownia, czy co? Tak a propos. No, nieważne, nieważne. Ale nie wiem, czy się zauważyli, ale tutaj wszystko jest chyba w węzłach liczone. Nawet jak jechałem chyba samochodem, to też to było węzły na godzinę, albo kilometry? Kilometry? Nie, węzły chyba. Chyba węzły, tak. Czemu to jest strefa walki?
What's this scanner look like?
Wow! O!
Large handheld device, inconspicuous to avoid detection. Not helpful when lost. Uh, check a shipping container in bay.
Kur... No serio? Teraz mi to godosz? Teraz? Kurde, szybko ci się wspominał. Dobra, sprawdzamy najpierw ten. Aha, wyważyć. No dokładnie.
Nothing here.
No, czyli nie tu. Ty co byś chciał, kolego? Co byś chciał? Uuu! Chyba, chyba bum. To mnie tu nie ma. Dobra, zrobię to trochę rozrobię, bo widać, że tu bo mi się trochę nudzi, nie musi to bardzo sprzątać, drodzy koledzy. Dokładnie. Trochę bo mi się tu widzę nudzi. Ale za chwilę to zmienimy. Jebut! Świetnie! Co byście zrobili? Dobra, to lecimy tutaj tego najbliższego, którego mamy. A najbliższy jest ten na samej górze, kuźwa. Zazwyczaj tam, gdzie najtrudniej, to on jest, nie? Kuźwa, shit!
A, z wami zrobię porządek. Tak, zaraz tam zrobimy jeszcze średniowiecza. <laughs> Nie mam kajuś, ty jest, synek, zaraz się nie baję. Skąd ty do mnie strzelasz? A tu, <laughs> hehehe. Już nie strzelasz, hehe. Taki żarcik, hehehe. Ale ktoś jeszcze do mnie strzelał. O! Aha. A nie jeszcze ich licytuję, no popatrz! Ile was się tu znalazło, ej! No proszę, proszę. Jeszcze ktoś? Proszę bardzo. Odejdź, odejdź. Odejdź! Nie chcę za bardzo odejść. No dobra. Ale słuchajcie, zawsze można znaleźć inny sposób, prawdaż? Mogę to zniszczyć? <laughs> Fajnie! <laughs> Mi się podobać to, chociaż już nie za bardzo. Nie się. O, jest.
Here either.
Jak nie mają tu tak daleko przyleciał, a tu go nie ma? Jo pierdziu. Jo pierdziu, chyba nie, ale nie wiem, co zrobię. Się zdenerwuję chyba, jak ja widzę takie sioś. Jak to być może? O, dobra, to tak, to było według Adamka lądowanie. Aż ryjcie grenade, to ja się będę z wami pierdzielił. Nie zobaczcie tylko, co jest w tych skrzynkach. I kurde, resztę mam w życi. Na różowo i na zielono. Dawaj mi go sam. O, jest chyba, coś tu jest. Tego chyba żeśmy szukali. Brawo.
I found it! Dima!
You need to put the scanner on one of the three crates at Cima Leon. The device will detect traces of refined Bavarium.
Nie chcę tu wybuchał. A i to mu tam zawieź teraz, ja? Teraz, że jest w środku walki. Pojebało was? Tak czasem trochę? Jeszcze najchętniej bym ich rozpierdzielił tu. Ale słuchajcie, widzę motor.
Rico, my reading shows scanner is unstable. Maybe damaged. May explode. You must hurry.
We really need to talk about your design.
Jedź! Wow! Wow, czemu on nie chciał wcześniej jechać? Ja tego nie rozumiem. Cio, jedź Rico, kurwa, napierdalaj tym twoim autkiem. Napierdzielaj. Nie stój, tylko jedź. Go, fuck! Bitches, junetko, Mariuszko, ty święto, przenojświętszą anienko. Co się tu dzieje? Mapa poproszę. Aha, trochę chujowo jadę. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja bym tak przyleciał tu. A, czyli nie za bardzo, czyli muszę...
You were spotted.
Jechać w drugą stronę zrobię. Aha, o, fajnie, fajnie się dowiedzieć. W połowie drogi żaden źle. Muszę stąd spieprzać, bo mnie goni, goni mnie śmigłowiec. Łocie, panie, fuck! Idź pizdu! Ja pierdziu! Ile ich tu jest? Ja, ja cię szmola, nie! Ja was nie chcę tyle! Cześć, kolego. Pierdzielę! Dobra, muszę zrobić coś. Muszę zrobić coś. Coś, żeby mi tak nie dogonili szybko. Muszę spieprzyć na tę górę. Dobra. Powiedzmy, że częściowo mi się udało. A jak przeciw taki helikopter, to zrobię mu właśnie tak! Ha, ha! Ha! I sobie opanuję taki helikopter. To ja zrobię coś takiego jak obrócę się tu do mojego kolegi, który nie wiem gdzie jest, i szczerze mówiąc spierdzielę mu. A jak on nie będzie chciał i będzie chciał mnie gonić, to za chwilę się z nim policzę. O, umknąłem im. Hehehehe. Patrzcie, co se znalazł Adamek, patrzcie! Wiecie, co to będzie znaczyć? Moi drodzy, czy wy wiecie? Oh, not good! Not good! This is not good! Fuck! Nie ma trzeciego floru? Nie, nie ma.
Good. Plant scanner enclave near missile silo.
A, tylko że tu są, widzę...
Detected. Di Ravello may have developed weaponized Bavarium warhead.
Fuck! Uciekamy! Okej, skacz tam, synek. Skacz tam. Weź to przekryj na swoje. Jezus Maria, ile was tu jest? Ja pierdzielę, jak ja to muszę wszystko zabić? Jak ją się pytam? Jak kurwa? Co ją to je? Kurwa, cześć nie celem, ty. Ale za chwilę mu zrobię przekop, ty. Ale mu zrobię za chwilę. Jesień średniowiecza. Daj go sam! Daj go sam, chodź tu, Chińczyku! Wyjdź dupiaj mi stąd! Daj mi sam ten helikopter, trochę chujowo się nimi lata, ale za chwilę sobie jakoś nimi poradzę. Ciora, se domy rady! Fuck, kuźwa.
Ginąć mi śmiecie! Tu! Down! No, nareszcie. Fajnie, że mnie ca, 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 no tak. Fajnie, że mnie wszyscy wrogowie, no tak, no to jest zawsze miło. O kurwa. <laughs> Co? I to już? Aha, i to cała misja? No rzeczywiście. Rzeczywiście, to było warto, żeby tam się tak yy, marasić. No. No rzeczywiście, tak. Tak, tak, z zupełności. W zupełności.
Oh, I know just what to do with that ruined scanner.
Co?
I've got the scanner Sheldon. Where are you? Good job, Rico. I knew you'd come through for me. Hey, let's meet up and celebrate at Cafe Francesco. I hear tell they make one mean pennelli con pollo. Oh boy.
Mhm. Gdzieś kurwa żołnierze. Dobra, słuchajcie, bo sprawa jest teraz taka, że muszę po pierwsze złapać amunicję do broni. I zrobimy tak, bo misję nie będzie teraz robił, ale wezmę sobie po prostu, opanuję jakieś jakieś pioruństwa dla mnie. Tak zrobimy. Wow! To było piękne, Adamek, to ci muszę przyznać. Pierwszy raz w życiu coś ci się udało. E? I ja nie umiem latać? Jo? <laughs> Ej, moi drodzy, ja chcę zrobić jakiś, zniszczyć jako stacja i to zaraz zrobimy, ale najpierw zapytam się tego gościa, co on nam tu ma do zaproponowania. Wow, ale pola. Ja wam powiem, wybornie, wybornie się tu lata. To jest coś pięknego. Coś pięknego. I do tego wspaniałego. Dobra. Powiedz mi, stary, co ty chcesz? Godej, a ja idę robić rozpierdziel.
Well, well, well. Look who's here.
Sheldon, I truly believe you want to create a stronger, more loving world. Here's your Bavarium scanner.
Obliged. Thanks for coming by.
Hm. Chyba się za bardzo nie cieszę, co? Trochę dziwnie są te misje. No ale jakoś żeśmy to zrobili, no. Jakoś żeśmy to zrobili. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, bo ja się tu nie będę opierdzielał.
You're going to like this.
What now, Mario?
Weźmy sobie na jakiś wyższy punkt.
One of the Ravello scientists may be defecting.
Ah, good news. Finally. Meet me in Lantuina and stay out of sight until I get there.
Uuu. Coś ciekawego się tu zapowiada. Słuchajcie, moi drodzy, bo my i tak musimy...
I'm a master of subtlety.
Bo my musimy po prostu opanowywać te miasteczka i... Hmm. Pytanie, co teraz, za co się tu weźmiemy? Tu jest cały Lakos. I to by było dobrze opanować, ponieważ byśmy już mieli tą południową wyspę pod naszą kontrolą i powiem wam szczerze, że ja to chcę zrobić. I teraz czym, czym, czym się zajmiemy? Mm, to rozpierdzieleniem tego miasta. Tu mamy jakąś elektrownię chyba. Aha, podziemna baza, tu jest miasteczko. I to wszystko, co macie. Dobra, czyli musimy to rozpieprzyć w piździet, motherfucker bitch. Yy, w chuj tu rzeczy jest. W chuj. Tak, jeszcze raz to sprawdzam. Dobra, tysiąc rzeczy. Także, no co by tu nie powiedzieć, bierzemy się za rozpierdol. Nie za dobrze go do... Próba numer dwa. Rzekłbym, że prawie udana. To kurwa wziął posiłki.
File into the area. All units converge.
Dobra, dobra, widzę, że mnie wszyscy chcą atakować, czyli w sumie nic nowego! Mój kolego. A, to nie jest ten z Di Ravello.
Request received.
Di Ravello jest tam.
Reinforcements en route.
Di Ravello! Na dół, śmieciu! Heee. Tak, tam gdzie twoje miejsce. Ty mój słodki nieprzyjacielu. Dokładnie. Dokładnie, o! Jak tak pięknie sobie polatać w sobotni dzień nad miasteczkiem, trochę go porozpierdzielać, no to jest całkiem, wam powiem szczerze, miłe, nie?
Target large. Re-establish visual contact immediately.
Dobra, szczekaczka trzy na sześć, rozpierdzielena. Tam sobie jest kolejna. I załatwiona, także bardzo mnie tam jeszcze widzę jest, jest pioruństwo. Także zaraz je zrobimy tak.
All units, find the rebel. Pursue aggressively.
Załatwione. I ją sobie zrobię tak. I wejdziemy teraz w polisaj, którą widzę tutaj. Wiecie, jak, jak ja ich załatwiam? Bęk. Najpierw mój poziom wyczyścić.
Jest ktoś tu chętny? No proszę bardzo, tu. Da radę to?
One less fuel tank.
Czekajcie. Aaaa! Uuu, będzie boom. <laughs> Ah, burn! Bjorn, my friend! Coś tu jest? Nie. Dobra, ja muszę po prostu wpuścić moich ludzi. Tu. Przy okazji muszę tych zabić. Kto mnie tu strzelał? Jezu, wyleciało i w piździet! Bicz, jeszcze więcej trochę.
Never had a chance.
Dobra, moi jedni wjechali, teraz drudzy. I niech, kurde, rozpierdzielają to miejsce w piździet. Ty, kaj uciekasz! Tam za grzechy twoje! Tam za to, żeś chciał się postawić moim przyjacielom. Wy sobie tam chyba poradzicie, nie? Dokładnie. Dwa samochodziki tu ogarniecie tu?
Initializing search protocol.
No właśnie, już żeście ogarnili. Dobra, także jeszcze yy, z jedno, dwa, trzy gówienka. Zrobimy po prostu tak. Albo... A czekajcie. A, już padłeś, no to... P, p, to ci mam powiedzieć. Ale wiecie, co zawsze chciałem zrobić? Eee. <laughs> Ja pierdziu! Co to się dzieje tu pojebani? Ale bum, ja lubić bum! Adamek lubić rozpiździać. Ah.
Locate the rebel immediately. Do not let him escape.
Jakaś szczekaczka nam tu została. Nawet nie, nad aż dwie. Dobra. Szczekaczki załatwione. Jeszcze tam jakieś P S zostały. A na koniec wiecie co zrobimy?
The target escaped. Return to your post.
Cześć przyjacielu. Wiesz co się teraz z tobą stanie?
Have to do better than that.
Albo ze mną. Dobra, to mi trochę nie wyszło. E, no, przyjacielu, jakby ci to powiedzieć? E, to jest twój czas, w którym zostajesz, wiesz, tak jakby, no... Oż kuźwa, ktoś wezwał posiłki. Tak średnio bym powiedział, ale i temu sobie damy radę. Tam auto! Do swojego pana. Kurre, przejechałem zaraz piździet. Dobra. Parę ich załatwiłem.
We've lost visual contact. All units, fan out and
Jak to gadają, jak co twoje, to twoje, nie? <laughs>
Is anybody left out there? Come in.
Prawda, że sobie rady z tym? A z tym? Nie, <laughs> e, śmieszne. <laughs> Gdzie mu to zapiąłem? <laughs> Zabawne. <laughs> Eee, dobra, słuchaj ty, kolego mój, przyjacielu najdroższy. Zrobimy to trochę bardziej w adamkowym stylu. Tak, to powinno być od samego początku zrobione. Koniec twojej działalności w tym miasteczku. Nie? Twoja dożyni? Wiesz co jeszcze mu? Jeszcze mu coś takiego. <laughs> No właśnie. Tak jakby cię już nie było. <laughs> Dokładnie. No, żeby nie zostało żadnych śladów. Dobra, jeszcze musimy jakieś gówienko tu załatwić. A co dokładnie? Znieślagłem projektor, furgonetka propagandowa. Ona jest gdzieś tu.
All units, return to normal duties.
Haha! A! Haha! Aj, no już chyba nie pojedziesz, co przyjacielu? Tak mi się coś zdaje, że... Że tam jest twoje miejsce. <laughs> Taki żarcik. Dobra, jeszcze zostało nam ostatnie pioruństwo, gdzie mamy tutaj i sobie to szybciutko, szybciuteńko zniszczymy i pozwolimy te miasto wszelkiego gówna. Po prostu bęk! Dziękuję, do widzenia! No i miasteczko moje, moi drodzy. Bęk. Teraz prawilnie powiesimy flagę, która powinna tu już od dawna wisieć. No! Cudownie. Mój byczek, ty, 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 mój byczku, ty, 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 ty. Jaki śliczny byczek. Dobrze, moi mili, to będzie na tyle tego dzisiejszego odcinka. Ja zapraszam was e, jutro, a czy jeśli to publikuję w sobotę, to e, w niedzielę będzie następny. <laughs> Przepraszam. E, także na pewno będzie się działo, ponieważ to jeszcze drugie miasteczko e, wyratować tą elektrownię, czy co tam jest, pieroństwowie. Nie, to było baza podziemna, tak. I, i to Adamek, bierzemy to zaraz i ciul ciul dup i to będzie nasze. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, na razie, pa, pa, cześć.